Styczniowa pełnia księżyca w znaku Raka ma miejsce w wyjątkowym czasie. Zbiega się ona z dniem, który zwany jest Blue Monday, czyli najbardziej depresyjny dzień w roku. Tak przynajmniej uważają niektórzy. To czas, kiedy zaczęliśmy weryfikować nasze postanowienia noworoczne, nasze plany na ten rok. Czas, kiedy zdajemy sobie sprawę, że może za bardzo, za wysoko postawiliśmy sobie poprzeczkę. Może się przeceniliśmy. Tym bardziej może ten dzień, ten okres być dla nas trudny, jako że rak to znak zodiaku wyjątkowo emocjonalny. Ale jak to z rakami bywa, lubi się wycofywać, nie lubi stawiać czoła swoim emocjom, temu, co tak naprawdę nim kieruje, co naprawdę daje mu ten napęd. I dzisiaj chciałam zaprosić Was do wspólnej medytacji, właśnie przy okazji pełni, żeby tak troszkę jednak z życzliwością spojrzeć na te nasze drobne niepowodzenia, bo same zauważycie, sami zauważycie, że tak naprawdę to wszystko nie ma aż tak wielkiego znaczenia i naprawdę zasługujemy na to, żeby czasem siebie po prostu pochwalić. Tak więc, jeśli jesteś gotowa, usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i weź głęboki wdech. Wypuść powietrze ustami. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Pooddychaj chwilę spokojnie. Zwróć uwagę, jak twoje ciało rozluźnia się z każdym oddechem. Pozwól sobie zarejestrować każde miejsce, które szczególnie wymaga twojej uwagi.
Oddychaj z intencją oddania oddechu właśnie tam. Niech te miejsca wypełnią się powietrzem i to powietrze niech rozluźni każdy zakamarek Twojego ciała, w którym gromadzą się jakieś napięcia. Wyobraź sobie, że dotykasz swojego ciała tam, gdzie czujesz, że jest ono spięte. Jeśli chcesz, możesz rzeczywiście wyciągnąć rękę w tamtym kierunku i delikatnie pomasować te miejsca. Daj sobie odrobinę czułości. Poczuj, jak subtelne ciepło przepływa przez Twoje ciało, rozluźniając je jeszcze bardziej. Oddychaj świadomie i rozkoszuj się tą chwilą tylko dla siebie. Pozwól sobie uwierzyć, że zasługujesz na nią. Teraz zrelaksowana i uspokojona dzięki świadomemu oddechowi i pod wpływem delikatnego dotyku, którym obdarzyłaś sama siebie. Czy to w wyobraźni, czy w rzeczywistości. Wyobraź sobie pomieszczenie, jakiekolwiek pierwsze, które przychodzi ci do głowy. Może to być twój pokój z dzieciństwa, w którym czujesz się bezpiecznie. A może hala w muzeum, które uwielbiasz i które zwiedzasz zawsze z wielką fascynacją. Może jest to pokój w chatce w lesie, w której byłaś lub o której marzysz. Pierwsze pomieszczenie, w którym czujesz się dobrze.
Zobacz je oczami wyobraźni. Poczuj, że naprawdę w nim się znajdujesz. Przypatrz się, co znajduje się na ścianach. Jak daleko od ciebie jest sufit. Może jest to na tyle niski pokój, że jesteś w stanie dosięgnąć go ręką? A może jest to wysoka hala, w której twoje oczy ledwo zauważają sklepienie. Jak umeblowane jest to pomieszczenie? Rozejrzyj się. Zachwyć się tym miejscem. Raduj się tą chwilą i tą myślą, że jesteś tutaj, bo przecież zawsze chciałaś tutaj być. Zauważ, że na jednej ze ścian pomieszczenia znajduje się ogromne lustro w złotej ramie. Podejdź do niego. Widzisz, że rama jest niezwykle zdobna, jest przepiękna. Zawsze chciałaś mieć takie lustro w swoim domu. Przypatrz się tej ramie. Zobacz każdy szczegół na niej. A gdy już skończysz podziwiać bogato zdobioną, wykutą z najszczerszego złota, jakie widziałaś do tej pory, ramę, zwróć uwagę na to, co ona obejmuje. Jest to zwierciadło, ale nie jest to zwykłe zwierciadło. To lustro, w którym widzisz rzeczy, jakimi powinny być. Zobacz, czy widzisz w nim siebie? Tak. Stoisz naprzeciwko siebie w idealnej scenerii. Jesteś dokładnie taka w tym odbiciu, jaka powinnaś być, jaką stworzył cię Bóg, jaką zrodziło cię źródło, jaką wierzyłaś, że będziesz, kiedy jeszcze byłaś małym dzieckiem. To czysta ty, doskonała w swojej formie, doskonała w każdym osiągnięciu.
Przypatrz się sobie. Posłuchaj, jak brzmisz, co mówisz, co mówią do ciebie inni. W tej alternatywnej rzeczywistości, w której nic nigdy nie stanęło ci na przeszkodzie, nic nigdy cię nie zawstydziło, nic nigdy nie stłamsiło twojego rozwoju, twoich ambicji, twoich marzeń. Oto ty, odważna, piękna, pewna siebie i swojego, wiedząca dokładnie, czego pragnie w życiu i do czego dąży. Przypatrz się swojemu odbiciu bardzo dokładnie. Zwróć uwagę na wszystkie cechy, jakie mają dla ciebie znaczenie. I napawaj się tym widokiem. Ciesz się dla siebie w tym, mogłoby się wydawać, zupełnie innym świecie, gdzie wszystko zdaje się działać na korzyść tobie, po to, byś mogła się rozwijać, byś mogła sięgać po to, na, co, na czym ci zależy w życiu. A teraz spójrz na siebie, już nie w lustrze, lecz w dół, na swoje ciało, swoje dłonie, swój brzuch, swoje nogi i zauważ, że wyglądasz dokładnie tak samo jak to odbicie w tym zwierciadle. Rozejrzyj się dookoła. Znajdujesz się dokładnie w tej samej scenerii, którą widzisz w lustrze. Obraz, któremu przyglądałaś się, życie, które obserwowałaś przed chwilą. Ty sama, postać, która wydawała się tak nierealna, to ty. To wszystko jest po tej samej stronie lustra.
Co czujesz, wiedząc, że masz dokładnie to wszystko, co oglądałaś w lustrzanym odbiciu? Czy to niedowierzanie? Pozwól sobie uznać swoje zasługi, uznać swoje marzenia, uznać swoją moc. Masz ją w sobie. Ona się już zmanifestowała. Dziś, przy okazji pełni, pierwszej pełni w nowym roku, musisz wiedzieć, że masz w sobie ogromną moc. Jeśli jej nie dostrzegasz, spójrz w to złote lustro. Ono pokazuje ci tylko i wyłącznie prawdę. Jeśli kiedyś zapomnisz, jak wyglądasz i jak wygląda twoja rzeczywistość i że jest to wszystko wspaniałe i cudowne, przyjdź do tego pomieszczenia, w którym znajduje się lustro w złotej ramie i spójrz w nie ponownie. To lustro nie kłamie. To lustro pokazuje ciebie taką, jaką jesteś naprawdę. Bez upiększeń, bez makijażu, bez masek. Czystą i prawdziwą ciebie, bez poczucia winy, bez oskarżeń i bez wszelkich negatywów, które nałożyła na ciebie rzeczywistość, a które nie są prawdziwe i nie są twoje. Możesz spojrzeć jeszcze raz w swoje lustrzane odbicie, spojrzeć sobie głęboko w oczy. Zauważysz, że to wszystko jest prawda, że to naprawdę jesteś ty w tej rzeczywistości i w tym wymiarze, że musisz tylko w siebie uwierzyć. Podziękuj sobie za to, że mimo braku wiary w siebie wciąż tutaj jesteś, wciąż dajesz radę i wciąż chcesz sięgać po więcej.
Sięgnij dłonią jednej ręki i połóż ją na ramieniu przeciwległym. A drugą dłoń połóż na drugim ramieniu, tak jakbyś chciała się objąć. Przytul się, uśmiechnij i powoli wróć do rzeczywistości. Pamiętaj, że zawsze będziesz mogła tutaj wrócić, by znów popatrzeć na siebie w tym mówiącym jedynie prawdę lustrze. Możesz zostać w tym stanie relaksacji lub wrócić do codziennych obowiązków, które z pewnością po tym spotkaniu prawdziwej Ciebie będą łatwością i przyjemnością. I niech taki też będzie każdy dzień. A ja dziękuję Ci za medytację. Policzę teraz do pięciu. I jak mówiłam, możesz zostać w tym stanie relaksacji lub wrócić do rzeczywistości. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.